Takiej potrzeby.
No dawaj. To jest fajny. Tak ten. Ekologicznie.
Mm.
Się do prądu podłącza?
Mhm.
Tak myślałem. What the fuck. Coś trzeba do, dokręcić. O, biurko.
Dobra, wszystko resztę jutro.
No.
Dobranoc.
Left my doubts at
Cześć kochani, dzień dobry, witajcie na kanale KawaNajpierw. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, witajcie, tu będzie tylko sprzątanie, <laughs> ale też motywacja. Kto ogląda mnie dłużej, ten wie, że planowałam ostatnio zmianę lampy. Tada! Oto IKEA. E, oczywiście zamówiłam na Allegro, bo do IKEA mi daleko, e, jednak udało się, wymieniłam lampę, raczej mąż mi wymienił. <laughs> Słuchajcie, za chwilkę opowiem Wam trochę więcej na temat tego biurka, które składałam na początku tego filmu. Wstęp był długi, trochę składania. Wiecie, że ja generalnie lubię też składać, majsterkować i tak dalej. Jednak tutaj głównie to biurko składał mąż z synem, ja tam tylko przeszkadzałam tym razem. W każdym razie zaczynamy od sprzątania kuchni. Jest to kolejny dzień, raczej późny poranek. Nie widzę zegara.
Tak. E, dzisiaj trochę się motam, nie wiem za bardzo co powiedzieć, iż ponieważ bo jest Was tutaj już ponad cztery tysiące. Dziękuję. Świętuję. <laughs> mm, dziękuję za, za to, że jesteście ze mną. Ten kanał prowadzę już ponad dwa lata i powiem Wam, że z wieloma z Was się zżyłam, bo wiele z Was jest tutaj już od początku ze mną na tym moim kanale. Piszecie mi komentarze, piszecie mi wiadomości prywatne. E, wiele z Was już kojarzę po prostu. E, I dziękuję Wam za to. To jest ogromna motywacja też dla mnie do tego, żeby tworzyć te treści. E, tak, ja wiem, że motywuję Was do sprzątania, motywuję Was do tego, żeby robić w domu dużo, ale to, że Wy mnie oglądacie, to, że Wy mnie e, subskrybujecie, daje mi ogromną motywację do tego, żeby dalej to robić, a ja uwielbiam to robić. Bardzo lubię e, mieć posprzątany dom, to jest raz, ale dwa, y, uwielbiam montować filmy. To jest coś, z czym bardzo się polubiłam w ostatnim czasie. Już jeszcze przed prowadzeniem kanału na YouTubie e, lubiłam montować takie rzeczy, e, a teraz po prostu robię to na co dzień praktycznie. Także dzięki, że mogę to robić, bo gdyby Was tu nie było, gdyby było Was tu zero, to skończyłabym bardzo szybko, a Was jest już ponad cztery tysiące. To jest wow. Słuchajcie, zmieniłam lampę, już tak wracając do rzeczywistości, już nie będę tutaj się rozpływać. E, wracając do rzeczywistości, zmieniłam lampę. Mam ochotę, żeby ta kuchnia nabrała takiego jesiennego vibe'u już. E, także zmieniam tutaj małą dekorację. Będę chciała tutaj dorzucić jeszcze trochę dyni, jakieś takie trochę więcej pomarańczu może, e, jakichś brązów, także mm, myślałam jeszcze o zmianie dywanika. Dywanik e, poszedł do prania, zaraz go e, też będę rozścielać. E, w każdym razie będzie pięknie. E, jeżeli chodzi o garnki żeliwne, bo tutaj teraz właśnie e, odkładam garnek żeliwny, między pokrywkę a garnek warto wsadzić jakieś plastikowe nakładki gumowe, a jak nie mamy niczego takiego, to zwykła ściereczka bawełniana, żeby garnek z pokrywką nie dotykały się przy przechowywaniu, bo może zacząć rdzewieć po prostu. Także żeliwo przechowujemy właśnie tak, żeby pokrywka z garnkiem się nie dotykały, więc jak będziecie kupować nowy garnek i zobaczycie jakieś takie oddziałki, to nie wyrzucajcie tego, zostawcie, bo pokrywka po prostu musi zostawić tak jakby trochę powietrza do środka też, żeby nie rdzewiało. Kuchnia posprzątana, przechodzimy teraz do salonu. W salonie mam do umycia okna, do umycia listwy przypodłogowe. Dokładnie muszę je wyszorować, bo muchy narobiły nam bardzo dużo szkód ostatnio.
Nie szkód nie do naprawienia, w takim sensie, że zostawiają bardzo dużo takich czarnych kropeczek i jest to częste niestety. Jak już wspominałam, mamy obok byki, krowy, więc tych much tutaj na wsi jest dość sporo. Okna są zamknięte, a one i tak wlatują. W każdym razie szorujemy, myjemy i będzie pięknie, a potem opowiem Wam jeszcze słów kilka na temat tego biurka, które składaliśmy dzień wcześniej.
Affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back, crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up, teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone. You had your shot, but you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on your phone. Now you're sour, 'cause I'm moving on. Oh, you're showing up at my door, holding your heart there inside your hands. Baby, I could have been all yours, but you're out of chances. No, you don't get to come back, crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up, teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. You won't sleep on a good love. You won't sleep on a good love.
You are your Heart on your sleeve. Now I find it hard to believe that you can be both blind and naive.
Okna umyte, podłoga cała odkurzona. Teraz będę myła podłogę mopem parowym. Jest to Vileda Steam Mop X X L. Bardzo polecam. Mam ten mop już chyba trzy lata. Mała jest z nami trzy lata. Tak, trzeci rok chyba będzie. W każdym razie sprawdza nam się ten mop bardzo fajnie. Jeśli chodzi o nakładkę tą myjącą, to na nią wylewam kilka kropelek olejku eterycznego. Najczęściej jest to olejek złodziei, ponieważ działa antybakteryjnie i antywirusowo.
It has to be something bigger waiting to say you'll take a chance on me, baby, take a chance on me. I see those looks you're throwing at me.
Walking tightrope the lightning, like how you move.
Now what's that smile supposed to mean? Can't let you be my everything, my everything.
I would swim across the ocean to hold on to you.
I keep my thoughts, keep my wishes, keep my secrets inside.
I don't know where you've been, throw it out of my head.
You never stop loving, always never look me in the eye.
A dream, swear you're made for me, making my heart a mess.
Can't tell how you do so well. You everywhere when I'm right there.
Kisses like electricity, feel the energy.
It's gravity, you and me could be anything we wanna be.
Give me vibrations. Been a long time without you. I've been blue without you.
Just don't let it stay in the dreams.
Give me vibrations.
It has to be something bigger waiting to say you'll take a chance on me, baby.
Heaven is all around you. Happy now that I found you.
Take a chance on me. It's gravity, you and me could be anything we wanna be. Just don't let it stay in the dreams. It has to be something bigger waiting to say you'll take a chance on me, baby.
Half of me was always missing, wishing be yours.
Take a chance on me.
Oh, oh, oh. Hit me like some kind of vision, never been so sure. Oh, oh, oh. I don't know where you've been, throw it out of my head. A dream, swear you're made for me, making my heart a mess. Kisses like electricity, feel the energy. Give me vibrations. Been a long time without you. I've been blue without you. Nah, nah. Give me vibrations. Heaven is all around you. Happy now that I found you. Nah, nah. Give me vibrations. Give me vibrations.
You spin me right round, call me when
Salon czysty, kuchnia posprzątana, wszystkie okna tutaj na dole umyte, podłoga czysta, w końcu można chodzić na boso. Ostatnio tutaj psiak właśnie był cały czas i, i przynosiła mała po prostu piasek do domu. W każdym razie, jak jest już tak czysto, to wtedy łatwiej zauważyć nasze niedociągnięcia, miejsca, o których zapomnieliśmy, które przeoczyliśmy po prostu. I tak jak teraz niby kuchnia jest czysta, ale na koniec jeszcze zauważyłam, że fronty mebli warto byłoby przetrzeć. A jak był taki rozgardiaż, to w ogóle nie zwracałam na to uwagi, że trzeba je wyczyścić. Dywanik w kuchni rozścielam prosto z prania, wysuszony. Myślę, że piorę go tak raz w tygodniu średnio. Także teraz jak już jest czysto, to przecieram te wszystkie niedociągnięcia. Wiem, że te meble będę wszystkie myła i tak za kilka dni, bo, bo w kuchni to jest normalne, więc nie przejmuję się tym w ogóle. W każdym razie dół jest czysty. E, tutaj jeszcze oczywiście nowa lampa. Kochani, wracając do biurka, które składałam na początku filmu, e, jest to biurko FlexiSpot. E, bardzo serdecznie polecam. Jeśli chodzi o wykonanie tego biurka, to jest to bardzo solidny materiał. Ja zwracam uwagę na takie techniczne też sprawy. E, bardzo fajnie przemyślane, bardzo dobre materiały są wykorzystane w tym biurku. Można je podwyższać na różne wysokości, jest od pięćdziesięciu ośmiu centymetrów do stu dwudziestu trzech, także bardzo fajnie można dostosować to do wysokości. Ja jako matka dzisiaj małym dzieciakom idącym do szkoły kupiłabym biurko właśnie takie z regulowaną wysokością, ponieważ bardzo łatwo potem w ciągu roku to biurko dostosuje się do wzrostu dziecka. Jeśli chodzi o wytrzymałość tego biurka, to utrzyma wagę sto dwadzieścia pięć kilogramów, więc jeśli, jeśli będziemy chcieli coś wyczyścić na dużej wysokości, możemy śmiało wziąć to biurko i wykorzystać go za, zamiast drabiny czy stołu. Jeśli chodzi o ofertę FlexiSpot, to możecie zobaczyć oczywiście na stronie sklepu. Linki dostaniecie, e, oczywiście w opisie pod filmem. I tak jak wspominałam właśnie, biurko dostosowuje się do wzrostu dziecka i można z nim tutaj zagrać w planszóweczki, może odrabiać lekcji, można wykorzystać je właśnie w ten sposób albo tak. Serdecznie Wam dziękuję za obecność w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że udało mi się zmotywować Was do posprzątania kuchni, salonu, może czegoś innego. Dajcie koniecznie znać. Ja na Was czekam w sekcji komentarzy pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Ściskam Was bardzo i życzę Wam cudownego tygodnia. Pa, pa!